Siemaneczko, z tej strony Franek Ulaj. O, o, jak widzicie, tu już widać, o nie, mamy zmęczenie kopania. To się nazywa, bo to jest świątynia podwodna. Tutaj są ryby strażnicze. Kurde, co to? Ej, zmęczenie, ej, daj spokój ty rybko. Nie pokonasz mnie. Dobra, a wiecie, bo ryby strażnicze też biją. Dobra. O ty rybko, ja ci dam cwaniaku jeden. Oła! Oła, dajcie mi spokój. Dobra, nurka robimy. Może włączymy się w kreatywny. Ej, słuchajcie, mleczko też będzie potrzebne. No i zaraz możemy jeszcze ten miecz dodać. No, trzeba tak mieć, o tutaj. I widzicie, jak zawsze, na netherowy miecz. Dobra, włączam się w game moda. S, no bo to jest ten normal. Dobra. O, o ty cwaniaku jeden. Dobra. Dobra. Wodny. Ło. Dobra, o nie, nie. Tylko tutaj nie ma tlenu chyba. Skończył nam się tlen. Dobra. Dobra. O ty! Ja ci dam! Nie pokonasz mnie! Widziałem, co mi zrobiłeś za to... Ło! Pokonaliśmy tego strażnika! Jaki słabiak! Dobra, idziemy pozwiedzać trochę świątyni. Dobra. Cio, dobra, cio, słuchajcie. Dobra, a i słuchajcie, nasz mieczyk gdzieś tutaj. O nie, pilnuję tutaj ryba. Dobra, o nie, chyba. O tutaj, ła! Szybko, szybko. O, jakie mamy dobre moce. Dobra. Wow. I tutaj właśnie są te. A my jesteśmy pod wodą. No, no tutaj. O, delfiny. Nie możemy. Trochę porozwiedzają sobie. Dobra, oj. Dobra, wiecie? To by tak ma wyglądać. Dobra, znowu będę musiał włączyć dużo. Ej, słuchajcie, bo tam nadchodzą rybki straszne. Dobra. Dobra, słuchajcie. Nie wiem, żegnaj. O nie, słuchajcie. Wiem, to przez te mleko. Dobra, może jeszcze znajdziemy tutaj. Ile? O, na sześć minut zrobimy takie, taką, no, miksturkę oddychania. Ej, o ty rybo! Skąd one wiedzą, że chyba jesteś? Ej, o ty rybo! I o nie! O ty rybko, strażniku jeden, cwaniaku jeden. Ej, pokonaliśmy go, to...
Dobra, oj, co? To ma być trole, oj! Help me! O, ty rybaku, cwaniaku! Słuchajcie, jeden. O ty, oj! Szybko, gdzieś musimy iść na ląd, o nie!